Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy mówić o nawodnieniach. Bardzo rozległy temat. Ostatnio prowadziliśmy konferencję cebulową i właśnie e, online. I właśnie na tej konferencji było poruszanych masę pytań e, od Was. Jakie taśmy wybierać, jakie nawodnienia. No tutaj warzywa są tymi gatunkami, które uwielbiają wodę i jednak te warunki, które się nam ostatnio zmieniają, e, wymagają też od nas e, zrobienia e, tego sztucznego nawadnienia, prawda? Więc e, Andrzej, co wybierać?
Przede wszystkim nasza oferta jest szeroka zarówno w stosunku do grubości taśm produktów, jak i do samego rozstawu kroplowników i wydajności kroplowników, co pozwala dopasować się jak najbardziej do potrzeb danej uprawy i danego gospodarstwa. I począwszy od opisywanego na konferencji naszego flagowego produktu Aquatape'a z Plastic Pugli, który występuje w grubościach od ośmiu do dwunastu milicali, poprzez Aquadropa występującego już w grubościach od dwunastu aż po osiemnaście milicali i dodatkowo Netafim Streamline występujący zazwyczaj w cieńszych ściankach, natomiast odróżniający się od Aquatape'a tym, że kroplownik jest pojedynczą wspawką i ma podłużne wzmocnienia, co jest istotne przy tak cienkich taśmach i przy rozwijaniu mechanicznym.
Rozumiem. A podczas konferencji pojawiło się takie dosyć trudne pytanie i zadawane przez Was wszystkich bardzo często. Co zrobić w przypadku, kiedy mamy problem z szkodnikami? No bo jednak te taśmy są uszkadzane przez szkodniki.
W przypadku problemów z gryzoniami nie ma niestety żadnych norm produkcyjnych, którymi można by pokryć twierdzenia o tym, że produkt jest odporny czy nie jest odporny. Natomiast istotne jest to, że w przypadku produkcji cienkich taśm kroplujących używany powinien być czysty surowiec, czysty polietylen. Do produkcji taśmy Aquatape używa się rzeczywiście takiego czystego surowca, natomiast nie unika się dodatków. I to w dodatkach leży problem. W dodatkach, które na przykład są plastyfikatorami używanymi e, do ustabilizowania tego materiału i bardzo często są to tłuszcze pochodzenia zwierzęcego, a te są już atraktantami dla gryzoni. Tak. I tutaj mieszanka producenta pozwala na to, że rzeczywiście zmniejszony jest problem ataków gryzoni na system nawadniania. I to bardzo liczne zwroty od klientów, takie zwrotne informacje, że rzeczywiście w stosunku do innych produktów tego gryzonie nie chcą jeść.
Rozumiem, czyli mało atrakcyjne tworzywo dla nich, żeby je uszkadzały.
Mało smaczne, natomiast całe szczęście to nie jest cecha, której szukamy w taśmie kroplującej.
Tak, rozumiem. A co szczególnego wyróżnia tą taśmę Aquatape?
Oprócz tej kwestii odporności na gryzonie, to przede wszystkim mamy bezszwowość konstrukcji. Nie mamy tutaj takiego szwu łączącego labirynt w środku, co przekłada się na mniejszą tendencję do skręcania taśmy na całej długości ciągu.
Tak. Częsty problem na dużych areałach, prawda?
Dokładnie. E, cięcie laserowe kroplownika. To jest o tyle istotne, że jest to niewielka przestrzeń, w której po wyłączeniu systemu mogą się pojawiać osady, czy to z nawozów podanych w systemie fertygacji, e, czy z żelaza, wapnia, manganu. Przy cięciu laserowym ta przerwa jest dosyć szeroka i bardzo rzadko zapycha się przez takie osady kroplownik. Dodatkowo jedna z najważniejszych cech, która wyróżnia tą taśmę, to ciągłość filtracji na całej długości labiryntu. To pokażemy na krótkiej infografice. Natomiast przez całą długość zarówno labiryntu, jak i komory kroplownika zaczyna się już filtracja, która poprzedza kolejny kroplownik. Więc mamy bardzo dużą powierzchnię filtracji, która w przypadku problemów z żelazem, z mułami, z osadami z piasku zabezpiecza nam tą taśmę bardzo mocno przed zapychaniem.
Rozumiem. Dobrze, myślę, że już jakiś wstęp do nawodnień zrobiliśmy. Serdecznie zapraszamy do Andrzeja, do zadawania pytań. Jesteśmy dla Was i do zobaczenia w polach.
Do zobaczenia.